I witam was bardzo serdecznie po raz drugi. Pierwotnie to miała być zupełnie inna gra, ale miałem jakąś dziwną wersję. Chodziło mi tutaj o koszmar z ulicy Wiązów. Coś mi nie pasowało, bo były to takie drogi w górę. I w ogóle w nie nie mogłem wejść. A widziałem na gameplayu, że się da. Więc dziś zagramy w grę, która, prawdę powiedziawszy, mogłaby też równie dobrze być w niepoważnym graniu. E, tak jak w jedną z gier na Zappera ostatnio nagranych, czyli, e, czyli, czyli Baby Boomera, graliśmy sobie mając świadomość, że jest to gra nielicencjonowana, tak również będzie i w tym przypadku. Jak widzicie, gra z osiemdziesiątego szóstego roku, gra się nazywa Chiller i jest dziwna. Jest dziwna. Eee, weźmy sobie start. Tylko że tutaj, w przeciwieństwie do Baby Boomer, rzeczywiście na tym romie wyczuwają, że jest to gra na zappera, że ja nie muszę tego robić padem. Eee, strzelamy tutaj do różnych dziwnych rzeczy. Powiem wam szczerze, że, e, że po, po, początkowo trudno mi było odgadnąć, o co tutaj biega. Strzelamy tak naprawdę we wszystko, dosłownie we wszystko. E, czy, czy to jakieś głowy, jakaś, jakiś, jakaś zjawa z wózkiem, e, jakieś ręce wystające. No jest to po prostu dziwne. Ale to też po grafice doskonale widać, że no nie jest to <laughs> jakaś super wysokobudżetowa gra, bo nawet jak na, nawet jak na standardy, nawet jak na standardy N E S-owe jest ona dosyć biedna. I zmieniają nam się plansze i pamiętam, znaczy tutaj właściwie dalej już nie grałem. E, tu możemy sobie to od, w to strzelić. Tu mamy w ogóle jakiegoś psa, strzelamy w niego, jakieś duchy z toporami, jakieś dziwne kształty. Trudno to wszystko jest ogarnąć. Nie wiem, na jakiej zasadzie tutaj działają, e, działają te paski z czasem. Że co, że jak, po, jak wszystkich strzelę, to jest dobrze, czy, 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 czy nie dobrze, nie wiem. Good shooting. No dobrze, skoro uważają, że good shooting, no to spoko. Okej. Dobra, to jest dziwne, to jest bardzo dziwne. Tutaj możemy się poznęcać trochę nad, na ludziach przeróżnych.
Możemy sobie właśnie ich potorturować trochę. Jak widzicie, pistoletem da się tutaj ich właściwie całkowicie unicestwić, wszystkie części ciała im zniszczyć, więc no nie dziwię się, że ta gra nie była <laughs> w żaden sposób w, ża- w żaden sposób jakoś tak li- licencjonowana. Kurde, a jednego w ogóle nie zabiłem. Dobra, ty, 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 ty tutaj i tak masz przesrane. Tak, ja tę grę wcześniej znałem. Znałem ją i powiem wam szczerze, że jakoś mnie szczególnie nie zachęcała, ale stwierdziłem, że dla czystej beki, że dla faktu, że nie jest ona jakoś <laughs> bardzo długa, to sobie ją e, nagram. Tu ja nawet nie wiem z tą gilotyną, jak to nazwać, że koleś ma głowę w gilotynie, ale jednocześnie widać mu tylko nogi i nie widać mu w ogóle e, rąk. Aha, czyli tu są tylko i wyłącznie cztery rundy. I na tym się ta gra opiera, że są właśnie cztery rundy, więc to nie będzie długi let's play. Tak, ta gra ewidentnie mogłaby być właśnie w, w jakiś kurde... w jakichś kurde odcinkach z niepoważnego grania. Ale jest to naprawdę, jest to naprawdę dziwne. Nawet nie tyle, że tu jest krew, tylko że ogólnie no ta grafika jest taka sobie. I ja tak sobie strzelam w te obiekty i na dobrą sprawę nie mam zielonego pojęcia, jak tu się przechodzi dalej. Co ja właściwie robię, że się przechodzi dalej. Tu na przykład tej latającej głowie odstrzeliłem oko, ale pytanie, czy ja mogę, to, czy ja mogę drugie oko jej yy, odstrzelić. Czy to jest w ogóle możliwe? Tak, tutaj w tych duchach jedynie wyczuwam jakieś kształty, jakiś quasimodo, jakaś kobieta w sukni, jakiś duch z toporem. Okej. To tym, tym razem zabijmy wszystkich, żeby nie było, że, że tutaj jeden ziomek został. Nie, ty też giniesz. Ty też... Tego nie wiem nawet, czy można zabić. Tutaj już się koleś nie boi, bo nie ma głowy. Czekaj, czy da się zestrzelić ich wszystkich tak, żeby w ogóle nie było nikogo widać? Mam wrażenie, że to strzelanie, znaczy to tylko oczywiście jest moja sugestia, nie musi tak być w rzeczywistości. Uuu, a tu można było tak zrobić. A widzicie, nie, nie, nie pomyślałem o tym, że mogę się nad nimi znęcać w jakiś sposób. W, mm, mam wrażenie, że tutaj jest taka czysta losowość związana z, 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 z tym strzelaniem w nich.
Okej. A ja ba- bardzo bym chciał właśnie, właśnie coś z jego głową tutaj zrobić. Chwila, czy mogę? A? H! No. Właśnie, tak to się robiło. Tak. Ale patrzcie, jaki twardziel, w ogóle nie strzel... Znaczy w ogóle nie robi żadnych fochów. To nie jest tak, że grafika jest ograniczona czy coś, tylko on po prostu, no, jest taki, takim twardym chłopem, nie? Dobra, ja, ja, ja myślę, że na tym sobie zakończymy. To jest niecałe siedem minut, ale naprawdę, naprawdę nie wiem za bardzo, co mam już o tej grze powiedzieć. Ej, teraz zauważyłem, że tutaj się tworzą nam jakieś, e, jakieś litery. Hmm, czyli muszę tutaj strzelać w odpowiednie rzeczy? Czy coś takiego, żeby to się pojawiło. I wtedy dopiero i, i to się tak jakby od, odkrywa hasła. Może o to w tym biega, nie wiem. W każdym razie ja już dalej w to grać nie będę. Jest to dziwna gra, którą wam pokazałem, dlatego że no, mam trochę bekę z niej. Niemniej jednak myślę, że jest to gra o tyle ciekawa, że właśnie no, ogólnie gry nielicencjonowane na N E S-a są bardzo ciekawe pod tym względem. Że, że albo są zaskakująco dobre, albo są właśnie tak, no tak jak to nielicencjonowane gry, po prostu złe. Wy ocencie to sami. Ja się z wami żegnam i do następnego.